Rozmawiamy tuż przed meczem z reprezentacją Niemiec. Nie możemy nie wykorzystać okazji, nie porozmawiać z ekspertem od niemieckiej <laughs> Bundesligi. Jaki wynik pan typuje?
Znaczy ogólnie rzecz biorąc, to w tej chwili jest tak, że w reprezentacji Szwajcarii albo Austrii to występuje więcej zawodników, którzy grają w Bundeslidze niż w reprezentacji Niemiec, więc nie wiem akurat, czy moje wiadomości się przydadzą, ale wyników nie typuję, bo nie jestem jasnowidzem. Robię analizy, ale one się nie zawsze sprawdzają. Jak wiadomo, futbol polega nie tylko na perfekcyjnym przygotowaniu taktycznym, fizycznym, ale polega również na tym, że wystarczy odrobina szczęścia. Może inaczej, w futbolu trzeba mieć szczęście. Jak się szczęścia nie ma, to się nie zostaje mistrzem świata albo mistrzem Europy.
W pana ten pierwszy mecz Polaków na Euro tutaj we Francji tchnął więcej nadziei niż przed mistrzostwami jeszcze było? Jak pan teraz podchodzi do tych kolejnych meczów grupowych?
Nie, ja uważam, że nasza reprezentacja zrobiła to, co zrobić powinna. To znaczy wygrała mecz ze słabszym rywalem, bo mimo że w tym rankingu fifowskim Irlandia nie wiedzieć czemu jest wyżej od nas, północna Irlandia dodajmy, to jednak Polacy są drużyną lepszą i oni pokazali w tym meczu, że są drużyną lepszą, ale że tego szczęścia troszeczkę nie było, więc musieliśmy kontentować się zwycięstwem najmniejszym z możliwych, tylko 1-0, ale przecież wszyscy, którzy oglądali ten mecz, no to wiedzą, że byliśmy lepsi nie o jedną bramkę, tylko o dwie albo trzy. Nie wyciągam z wyniku tego meczu żadnych prognostyków przed meczem z Niemcami, oprócz tego, że dobrze jest wygrać pierwszy mecz, bo wtedy wstępuje wiara, nadzieja, jest pewność siebie po prostu i to się zawodnikom udziela.
A na jak wiele stać polską reprezentację na tym turnieju?
Nie wiem, mam nadzieję, że na dużo, a dużo to moim zdaniem jest ćwierćfinał, bo ja uważam, że po tym pierwszym zwycięstwie, po tych trzech punktach to niewiele potrzeba. No jeden punkt i na pewno z tej grupy już wyjdziemy, a dobrze było wyjść na drugim miejscu, a nie na trzecim, bo wówczas trafiamy albo na Rumunię, albo na Szwajcarię i moim zdaniem to jest także mecz do wygrania, ale nie ma co mówić o tym, gdzie my będziemy i co my będziemy robili, bo równie dobrze to możemy w finale zagrać, a równie dobrze możemy przegrać dwa następne mecze i w ogóle nie wyjść z grupy, więc interesujmy się tylko tym, co przed nami, bo jeżeli to będzie każdy mecz, w którym nasza reprezentacja będzie grała dobrze, a podkreślam, z Irlandią grała dobrze, to my będziemy zadowoleni, kibice i piłkarze też.
A gdyby tak spojrzeć troszkę szerzej, nie tylko na Polskę, to według pana, kto ma największe szanse na wygranie tych mistrzostw Europy? Niemcy są takimi faworytami jak powiedzmy jeszcze te 2 lata temu w Brazylii, które zresztą razem oglądaliśmy w Brazylii.
Ja myślę, że Niemcy w tej chwili to są faworytami każdej imprezy i jeżeli ktoś nie bierze Niemców pod uwagę w typowaniu chociażby czwórki półfinalistów, to znaczy, że ma wielką fantazję. Francja, gospodarz, który dobrze gra w piłkę i dobrze zaczął te mistrzostwa, również Hiszpania jest drużyną turniejową, zapomnijmy o Brazylii, to się stało tylko raz i nie stanie się znów przez następne, moim zdaniem, kilka lat. Hiszpania zawsze będzie wielką drużyną. No i zwykło się mówi, że ktoś, kogo się nie liczyło wcześniej na półfinał, więc nie wiem, może Belgowie, może Szwajcarzy, może Austriacy, a może Polacy.